Witam Państwa w kolejnym cykielu pytań i odpowiedzi. Pan Wojciech Więckowski. Szanowny Panie Stanisławie, proszę o odpowiedź na następujące pytania. Proszę na chwilę zamienić się w Wernyhorę i spróbować odgadnąć, jaki będzie dalszy ciąg niepokojącej sytuacji na Ukrainie. Kto wygra? Wydaje się, że w końcu prawie wszystkie państwa z całego świata postawiły się Putinowi i odcięły go praktycznie od źródeł finansowania, a przynajmniej znacznie uszczupliły je. Wydaje się, że stało się to późno, ale lepiej późno niż wcale. Warto podkreślić, że duża w tym rola naszych przywódców, za co dziękował im już prezydent Zełenski. Pierwsi oligarchowie już dają oznaki niezadowolenia. Czy uważa pan, że to może być początek końca Putina? Co jeszcze można byłoby zrobić, by obalić Putina i najlepiej ukrócić rosyjski imperializm? Czy jest taka możliwość? Czy pana zdaniem jest możliwe, że Putin przyciśnie guzik lub ktoś inny? No ja tutaj mam problem z zamienianiem się w Wernyhorę, bo nie wiem, kto wygra. Myślę, nawet mamy bardzo mało informacji, jak w tej chwili się sytuacja na Ukrainie kształtuje, dlatego że zostaliśmy przez Ministerstwo Prawdy starannie odcięci od rosyjskich kłamstw. W związku z tym skazani jesteśmy na korzystanie wyłącznie z kłamstw, oj, to znaczy, przepraszam, nie z kłamstw, jakiś tam znowu kłamstw, z prawd ukraińskich. Są dwie możliwości, jak na każdej takiej wojnie. Spróbuję przeanalizować pierwszą możliwość, że Rosji uda się doprowadzić do podboju Ukrainy, a w każdym razie do jej militarnego obezwładnienia. No to wtedy prawdopodobnie powstanie na emigracji rząd emigracyjny ukraiński, który będzie miał wpływ na bardzo liczną i bardzo wpływową ukraińską diasporę na świecie, ale przede wszystkim na tych uchodźców, którzy wtedy by z całą pewnością w Polsce zostali, dostaliby prawa obywatelskie i wszystkie inne prawa, ale by, że tak powiem, pozostawali pod wpływem rządu ukraińskiego na wychodźstwie. Moglibyśmy mieć w związku z tym poważne problemy. No, a jeśli rosyjska ofensywa ugrzęźnie, no to właśnie 2 marca miała się rozpocząć wieczorem 2 marca miała się rozpocząć druga tura rozmów. Jeśli by rzeczywiście sytuacja była niekorzystna dla Rosjan, no to prawdopodobnie próbowaliby osiągnąć jakiś kompromis. Nie wiadomo wtedy, czy ukraińska strona by się na ten kompromis zgodziła, no ale zawsze, zawsze jest, tym bardziej, że jakieś mediacje już podobno są i tajna dyplomacja już ruszyła, więc być może, że doszłoby do ustalenia jakiegoś modus vivendi. Co do tego pańskiej uwagi, że w końcu prawie wszystkie państwa z całego świata postawiły się Putinowi, no to nie wszystkie. Niektóre całkiem ważne państwa, na przykład Chiny, nie postawiły się Putinowi, na przykład Iran nie postawił się Putinowi. No, myślę, że Putinowi postawiły się Stany Zjednoczone, Kanada i państwa europejskie, natomiast i wszystkie inne to mu się nie postawiły, a to poza Europą i Ameryką Północną to jest jeszcze całkiem sporo, sporo świata. Więc mówienie, że prawie wszystkie państwa z całego świata, no jeszcze Australia, no to trochę w tym jest przesady. Praktycznie odcięły go od źródeł finansowania. No myślę, że tak całkiem też nie, dlatego że ja to sprawdzałem wczoraj, to znaczy 1 marca, czy rzeczywiście funkcjonują ropociągi i gazociągi, które przez Ukrainę przesyłają, których przez Ukrainę Rosjanie przesyłają ropę i gaz do Europy Zachodniej. Otóż one funkcjonują bez zakłóceń, mimo że wojna trwa. No i gaz jest transportowany w ilości zwyczajowej, to znaczy ponad 100 tysięcy metrów sześciennych na dobę. Nie wiem, jak jest z ropą, ale myślę, że tutaj też te dostawy są niezakłócone, dlatego że no, raz Rosjanie muszą mieć jakieś dochody, więc tak całkiem od źródeł finansowania nie zostali odcięci, a zachodnia Europa, w tym również nasz nieszczęśliwy kraj, no i Ukraina, musi mieć zapewnione dostawy surowców energetycznych. Jeśli chodzi o naszych przywódców, no to ja bym nie przeceniał ich roli, bo nasi przywódcy zachowują się raczej jak tacy wzorowi ormowcy. Tam przytupują, pokrzykują, wymachują rękami. No i w związku z tym stwarzają wrażenie, że tu dyrygują całą Europą, ale to jest wrażenie chyba błędne.
Prezydent Zełenski, no jasne, że im podziękował. Inna rzecz, że nasi przywódcy, jak pan tu ich nazywa, chyba trochę zaczęli tracić poczucie rzeczywistości, bo jeden przywódca powiedział, i to na trzeźwo chyba, że Polska przekaże do dyspozycji ukraińskiego lotnictwa polskie lotniska wojskowe i z tych lotnisk ukraińskie samoloty będą nadlatywały na Ukrainę i tam wykonywały akcje bojowe. I dopiero sekretarz generalny NATO, pan Stoltenberg, musiał wylać kubeł zimnej głowy na te rozgrzane wody na te rozgrzane głowy, no bo to by oznaczało, że NATO włączyłoby się do wojny, a NATO nie chce włączyć się do wojny, co prezydent Biden wielokrotnie podkreślał, więc no nasi przywódcy trochę, że tak powiem, bo to oni rozhuśtują tę gorączkę taką wojenną i zwrotnie musi to na nich też oddziaływać, bo się pogrążają w takim amoku. No ale całe szczęście, że jest jeszcze ktoś starszy i mądrzejszy i tam ich potrafi obsztorcować. Początek końca Putina to by był wtedy, kiedy by rzeczywiście ta rosyjska ofensywa ugrzęzła. No i okazałoby się, że cały pogrzeb na nic, to znaczy cała ta wyprawa wojenna na Ukrainę nie przyniosłaby żadnego widocznego rezultatu. Wtedy oczywiście mogłaby się dokonać jakaś taka pałacowa rewolucja na Kremlu. Natomiast jeśli chodzi o ukrócenie rosyjskiego imperializmu, myślę, że to nie jest to samo. Putina mogliby obalić, bo Rosja jest państwem poważniejszym niż na przykład nasz nieszczęśliwy kraj. U nas państwo może przegrać wojnę i nikt za to nie odpowiada. W Rosji pod tym względem jest bardzo surowo. No więc rosyjski imperializm jeszcze ma bardzo dużo rezerw, także, a przede wszystkim ma broń jądrową. Właśnie Putin tam postawił ją w stan gotowości. Okręty podwodne z napędem atomowym wypłynęły na Morze Barentsa, to znaczy w rejony wyczekiwania. To nic, mam nadzieję, że nic z tego nie będzie, żadnego tutaj Armagedonu jądrowego nie będzie, bo każda wojna musi mieć cel polityczny, a w przypadku gdyby nastąpiła zagłada gatunku ludzkiego, a nastąpiłaby w przypadku jądrowej wojny na cały regulator, No to nie można by mówić już o żadnym celu politycznym, po prostu już by nas nie było, no i tyle. Więc nikt by tam nie zwyciężył, byłaby sytuacja taka, jak to śpiewał jeszcze w latach 60. Jan Pietrzak w piosence za 30 parę lat. Cisza nieznana, spokój odwieczny, kilka bakterii w głębi mórz i nie stwierdził nikt by już, że jest rok 2000. Więc myślę, że z marzeniami o ukróceniu rosyjskiego imperializmu musimy trochę poczekać. Pan Piotr Popławski. Panie Stanisławie, czy nadal lubi pan pierogi ruskie? No rozumiem, że teraz jest rozkaz, żeby nie lubić niczego, co jest ruskie, łącznie z pierogami, ale ja zwracam panu uwagę, szanowny panie, że nazwa tych pierogów nie pochodzi od Rosji, tylko od Rusi. Od Rusi, czyli od Ukrainy, <laughs> także są to pierogi ukraińskie, więc nic nie stoi na przeszkodzie, żeby nadal je lubić, nie narażając się na podejrzenia, że jest się ruskim agentem.